Cześć kochani, nie wiem jak tam u Was, ale u nas jest tak zimno na dworze, jest 9 stopni, wieje wiatr, co chwilę pada deszcz. No taka jesień w pełni, mi po prostu aż tak przyszywająco jest zimno. Dziś ubrałam w ciepły dresik i tak planuję po domu łazić, chodzić. W sumie to nie po domu, bo ja uciekam tak naprawdę do pracy. Ja jestem w pracy. W tej chwili włączyłam tylko podgląd na kamerę, żeby wiedzieć, czy że nikt do sklepu nie wchodzi, bo przyszłam sobie zaparzyć herbatę ciepłą i uciekam do pracy, tam mam ciepło przynajmniej. W domu też jest ciepło, ale wiecie, no na dworze jest okropnie, przebiegam tylko między domem i sklepem i zamarzam. Muszę ten wieszak posprzątać, bo jak patrzę, ile tu kurtek wisi, to aż po prostu za głowę się złapałam, jak zaczęłam nagrywać. Tak normalnie tego nie widzę. No i dzisiaj po południu czeka mnie pieczenie. Piekę takie drożdżowe rollsy cynamonowe i paluchy, to nawet nie paluchy, tylko paróweczki i kiełbaski zawijane w ciasto drożdżowe, już nie słodkie, tylko takie wytrawne. Więc pokażę Wam, jak będę to szykować, bo to wieziemy jutro z samego rana do przedszkola razem z Łucją. Łucję dzisiaj zostawiłam w domku ze względu na ten katar. Chcę, żeby się wykurowała przed jutrzejszym ważnym dniem, bo jutro ma te dmuchańce, skakańce, jak to ona mówi, więc ważne, że najważniejsze, żeby była zdrowa. Dobra, to tyle. Widzimy się później. Ja zmykam do pracy, a Wam życzę przyjemnego oglądania i miłego tego dnia właśnie, który teraz leci.
Dobra, cześć kochani. Słuchajcie, ja mam tutaj odważoną mąkę 600 gramów, tak naprawdę 400 gramów takiej mąki pszennej, chlebowej bym powiedziała, i 200 gramów takiej zwykłej tortowej mąki pszennej. Tutaj mam dokładną szklankę, czyli 250 ml ciepłego mleka, w której mieszam 35 gramów drożdży. Jak te drożdże się rozpuszczą, dodaję tu. Dosypuję 100 gramów cukru, dodaję 2 całe jaja, wlewam roztopione masło 120 gramów, czy tam jeszcze coś idzie? To to wszystko. I tak sobie z tym hakiem będzie się mieszało przez około 7 minut. Jak ciasto będzie wymieszane, odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. To tyle. Jak ciasto już wyrośnie, wałkujemy na prostokąty, będziemy smarować miękkim masłem, sypać cynamonem i cukrem, zwijać, kroić, piec. Cały przepis macie w opisie, ten przepis jest z internetu, to nie jest mój własny, więc tu mamy przepis na takie słodkie cynamonowo-drożdżowe rolony. Ja to tak sama nazywam. Nie wiem, czy to prawidłowa nazwa, no na razie rozpuszczam drożdże i cały etap zobaczycie już bez mojego gadania.
No dobra, natomiast drugie ciasto zrobię zupełnie na oko. Mam tu trochę drożdży, nie wiem, może 20 gramów, płaską łyżeczkę cukru, wody przegotowanej, ciepłej, sama nie wiem ile, z 200 ml może. Ja wszystko tu robię na oko. To jest jak z ciastem na pizzę, dlatego nie używam nigdy maszyny do tego ciasta, bo ja muszę czuć pod ręką. Dlatego, że robię na oko, to wszystko pod ręką czuję. Rozpuszczam drożdże z odrobinką cukru i ciepłej letniej wody. Od tego zaczynam. Ok, dodaję troszeczkę oliwy z oliwek albo oleju. W tej chwili nie mam oliwy z oliwek, więc dolewam oleju. O tak trochę. I znowu będę używała tej razowej pszennej mąki. Zawsze to zdrowiej niż sama pszenna. Więc dosypuję, mieszam, dosypuję i mieszam. Nic poza tym. I jak konsystencja będzie taka, że da się ulepić kulkę, wtedy ciasto jest gotowe. To tyle. Też odstawiam na godzinę do wyrośnięcia. Siadam już do Was. Czekajcie, ustawię. Tutaj film dla Was właśnie robię, więc tak wszystko naraz. Słuchajcie, wróciłam właśnie ze Zgorzelca. Wczoraj już skończyłam vlogować, bo miałam troszkę zakręcony dzień. Ignacy miał lekcję, musiałam z nim jeszcze poczytać, bo oni teraz mają taki harmonogram i się zaznacza, ile dziecko czytało, rodzic składa podpis, a potem nauczyciel składa podpis w szkole. Łucja była bardzo absorbująca i tak jakoś nam ten dzień zleciał, a wiecie, piekłam. Jedyne co się zmieniło, to upiekłam te, wiecie, parówki i kiełbaski w cieście. Tyle, że je położyłam na dwóch papierowych talerzykach, blondynka prawdziwa. Takie jeszcze ciepłe i od razu zawinęłam w folię. Wiadomo, że zaczęły parować, te talerzyki zrobiły się już takie Więc musiałam wszystko zrzucić, przełożyłam wszystko do takiego ładnego koszyczka na pieczywo, więc w takiej formie dzisiaj zawiozłam. Mam nadzieję, że ten koszyczek do mnie wróci.
Rano zawieźliśmy Ignasia do szkoły i Łucję do przedszkola. Co prawda zasmarkaną, ale za zgodą posłałam ją na te dmuchańce, skakańce. Dzisiaj jest dzień przedszkolaka, będą medale i właśnie ta zabawa i poczęstunek. Bardzo nie chciałam, żeby z tego rezygnowała. No ale wiadomo, no nie kosztem zdrowia. No ale dzisiaj stwierdziliśmy z mężem, że to już nie ma co, powiem Wam ja tak, soki z aronii, z czarnego bzu, miód, czosnek, tran, witamina C, inhalacje z nebudozy, inhalacje z soli fizjologicznej. Wszystko to mało co daje, no więc myślę, że już potrzebujemy jakieś lekarstwa i jutro już jej nie puszczę, tylko zabiorę ją po prostu do lekarza. No i zrobię jej takie, bo jej przede wszystkim uważam, że potrzeba pobyć po prostu w domu, tak cięgiem. Nie tak jest, dwa dni ją pokurowałam i pojechaliśmy w góry, gdzie były baseny i tak dalej. Potem wróciła jeden dzień kurowania przedszkole, po przedszkolu znowu zakatarzona dalej, wiecie, tak ciągle coś, bo ciągle gdzieś coś się dzieje i to dziecko jest takie ciągle niedoleczone, a to niby tylko katar, ale wiadomo, z tego się tylko może coś jakby rozwinąć niepotrzebnie, więc nie chcę ryzykować, już dzisiaj ryzykuję tak naprawdę, no ale mam tą świadomość, że dużo dzieci jest zasmarkanych, małe, wiem, że marne tłumaczenie, ale taka prawda. I drugą mam świadomość, że ona potrafi sama się wysmarkać i no i że to nie będzie dzisiaj długo, bo oni szybko dzisiaj wracają. Dobra, trochę się musiałam usprawiedliwić. Pojechałam, mam nadzieję, że się będzie dobrze bawiła przede wszystkim. A ja dzisiaj w szafeczce u Łucji znalazłam prezent dla mnie, zapowiedziany już to nie prezent, tylko zamówienie. Moja siostra od dawien dawna jest konsultantką Avon i wiecie, że mi w ogóle kosmetyków nie trzeba, ale jak zobaczyłam sobie, przejrzałam katalog, to zapragnęłam parę pierdółek i zamówiłam u niej i wiedziałyśmy, że się nie zobaczymy, więc ona mi wsadziła do Łucji szafeczki, ale się okazało, że będzie tutaj jutro, więc będę mogła już jej normalnie zapłacić, bo zastanawiałam się, jak te pieniążki przekazać. Jednak mieszkamy na dwóch innych wioskach i trudno nam się teraz widzieć, szczególnie jak dzieci mają szkołę, przedszkole, zerówka, tego mamy taką rozbieżność dzieciaków w tych szkołach, przedszkolach, zerówkach i tak dalej. Więc ciężko nam się spotkać, ale jutro już na pewno się zobaczymy, co cieszy mnie ogromnie. No dobra, więc ja Wam pokażę, co sobie takiego zamówiłam. Zamówienie to nie jest duże. Moje zamówienie, już Wam powiem, nie będę szeleścić. Wania, zostaw miskę. Już zjadła. To jest takie, wiecie co, głodomór taki cały czas jest za mało. No ale nieważne. 60 zł i 95 groszy mam do zapłacenia. No i co zamówiłam? Zamówiłam krem, który lata temu Wam polecałam i mi się właśnie kończy, bo on naprawdę nie patrzę tu na datę ważności, bo zawsze działa, a ja go mam około 3 lata. Bo to jest taki krem do depilacji twarzy i ja sobie kładę tutaj na wąsik i kładę między brwiami. 3 minuty, wszystko wypalone, co prawda jest smród, bo to śmierdzi, Ale naprawdę bardzo ładnie znika wąsik, makijaż po prostu piękniej wygląda. Ja nie mam wąsika takiego, wiecie, typowo czarnego wąsika, mam taki leciutki biały meszek, ale jak on zniknie, to ten makijaż wygląda o wiele lepiej, więc ja Wam polecam serdecznie. To jest mój niezawodny ulubieniec właśnie z Avon, więc zamówiłam. Zmienił troszeczkę szatę graficzną, może to już dawno, bo ja po prostu nie miałam do czynienia bardzo już długo z, tak, zmienił. Ja mam jeszcze w kolorze białym, bardzo długo nie miałam nic z Avon. O Jezu, nawet nie pamiętam kiedy, ale bardzo, bardzo długo. Więc zamówiłam to. Z uroczych rzeczy zamówiłam bombę do kąpieli, bombę. Płyn do kąpieli w formie takiej bomby, w kształcie takiej bomby dla mojej Łucji. To jest taki płyn do kąpieli, który ma pięknie pachnieć i robić pianę. I on jest truskawkowy, o taki z taką lamą, czy alpaką. Ja bym powiedziała, że to lama, więc tak. Zamówiłam zalotkę do rzęs, dlatego że moja już działa tak marnie. Wania, zostaw tą miskę. A stwierdziłam, że to jest taka ładna, taki wiecie, pink gold, więc zamówiłam po prostu zalotkę, standardową, taką zwykłą zalotkę. Zamówiłam spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Jestem ciekawa, czy będzie działać, bo mam problem z rozczesaniem włosów Łucji, a ona nie chce ich obcinać, ona chce mieć długie jak Elza. Więc włosy rosną, pogromca czupryny, wspaniałe mango. Wstrząsnąć przed zastosowaniem na mokre lub suche włosy i rozczesać. Zobaczymy, czy będzie działać. No ja mam nadzieję ogromną, że będzie działać, więc taki spray zamówiłam. I ostatnią rzeczą, jaką zamówiłam, to żeby uprzejemnić nasze kąpiele, moje i męża. Czyli mamy taki niebieski odcień, a mi się wydaje, że one zawsze ładnie pachną świeżo. Właśnie. Dosłownie świeżo pachnie. Trochę mi się z taką bryzą morską kojarzy. O, tak wygląda i taki płyn wybrałam i to dosyć spory, bo to jest taki litrowy płyn. No i tyle, kochani. 1, 2, 3, 4, 5 rzeczy. 1, 2, 3, 4, 5. I to wszystko tak naprawdę, co zamówiłam. Dobra, ja nie przedłużam, zajmuję się tutaj montowaniem dla Was filmu i uciekam nagrywać film tematyczny. No więc co, do później.
Dobra, kochani, u mnie już się ściemnia, oświetlenie zewnętrzne nam się włączyło. To oznacza, że idzie wieczór. Słuchajcie, pozbierałam pomidorki i teraz mam takie pytanie. Na krzaku jeszcze jest ich trochę. Nawet bym powiedziała, że jest ich bardzo dużo. I teraz mam pytanie, czy ja mam je zostawić tak, licząc na to, że jeszcze dojrzeją, czy mogę je przesadzić do doniczek i zabrać do domu te krzaki? Dajcie znać, nie mam zielonego pojęcia, jak uprawiać pomidorki koktajlowe. No w tym roku naprawdę dobrobyt pod tym względem. Ale jest ich bardzo dużo, widzicie jeszcze jakich. I szkoda mi po prostu, żeby później nic z nich nie było. Czy one sobie spokojnie tu dojrzeją?
Czy lepiej je pochować do domu? No jak uważacie? I czy w domu w ogóle coś z tego jeszcze będzie po przesadzeniu? Na pewno są osoby, które się na tym znają, więc będę wdzięczna za odpowiedź. A tym przyjemnym akcentem kończę tego krótkiego vloga. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa!